Witam wszystkich na kanale PoliPino78. Właśnie znajduję się w miejscowości Ave Maria na Florydzie, niedaleko od Naples. I tak jak widzicie, fajnie tu jest pobudowane, ładnie zrobione. Trochę zobaczcie ze mną, przede mną. Taka architektura, trochę mi to bardzo europejsko przypomina. A za nami duży kościół, Ave Maria kościół. Także pozdrawiam Was wszystkich i życzę Wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się ciepło, kiedy jest tam u Was zimno. Jesteśmy w browarze, który robi własne piwo. Jak widzicie za mną, tam są maszyny do robienia piwa.
Thanks, Anthony.
Have a good one.
Look, brother, what's
Ponownie witam wszystkich na moim kanale. Właśnie znajduję się, jak widzicie, przed głównym kościołem w Ave Maria. A tutaj jest jeszcze stajenka, szopka bożonarodzeniowa. Dobrze, że mają, bo trzymają tradycję. Także idziemy zobaczyć na chwilę kościół od środka. To chodźcie ze mną, chodźcie ze mną. Tutaj mamy Santo Niño, Holy Infant, Święte Dzieciątko. A tutaj mamy Our Lady of Guadalupe, Matka Boska z Guadalupe. Dobra, idziemy do środka. The church looks so beautiful. Kościół wygląda so pięknie. Ave Maria University and Ave Maria Town. Miasteczko Ave Maria na Florydzie, koło Naples.
Beautiful, piękny krzyż. Także odwiedziliśmy kościół. Jeszcze zobaczcie ostatni rzut na drzewko bożonarodzeniowe, na choinkę. Jest pięknie, ładnie. Także polecam wszystkim, żeby tu przyjechać, odwiedzić, a nawet pomodlić się w tym kościele. Ave Maria na Florydzie.